Cześć, ono widzowie, z tej strony AgroSąsiedzi. No i witam, bądź witamy was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku. Ze mną jest oczywiście brat, znaczy Jezu, ja mówię, kuzyn Marian. Jak słyszycie, ja mam głos taki yy, smutny, Marian tym bardziej. Marian, opowiedz, co się stało może, bo, bo mi to przez chwilę nie przechodzi. Rozumiecie to, widzowie, gospodarstwa spalone żywcem po prostu, nic po nich nie zostało. Eee, no, no nic po prostu nie zostało. Z racji, że e, odszkodowania nie było, prawdopodobnie gangsterzy mieli jakieś e, układy z tymi odszkodowania i ani grosza nie dostaliśmy odszkodowania. Postanowiliśmy, że, że razem po prostu połączymy siły i zrobimy razem gospodarstwo. No i mam, zrobiliśmy razem gospodarstwo. Kokosów nie ma. Ja miałem trzydziestkę, Marian miał sześćdziesiątkę. Kupiliśmy kombajn nieduży, no i to są wszystkie maszyny. Właśnie widzę, wracamy autobusem, byliśmy tam z Marianem po wypłatę, ja na szczęście dostałem wypłatę, jakieś pieniądze są. No i zaraz będziemy sobie działać. Już właśnie tutaj tą drogą jedziemy, drzwiczki sobie tworzymy. Marian, coś skomentujesz jakoś, czy, czy co? Ja kupiłem renówkę, Marian kupił yy, szóstkę. No i co to teraz? Mam nadzieję, że kiedyś doczekamy takiej szóstki, czy jakiegokolwiek ciągnika na sto kilka koni, ale to mówię. Z Bożą i ludzką pomocą. Ale zobaczymy. Musicie oglądać odcinki, to zobaczymy cię. Eee, ale dobra, już się nie smućmy. Widzicie kombajn już pewnie. Czekajcie, żeby tu zajechać dobrze. Żebym ja się teraz pomieścił. Dobra. No i co widzicie? Widzicie, maszyny mamy jako takie, bardzo polskie. Marian, powiedz, co dzisiaj robimy. Żniwa zaczynamy. Marian, ty już możesz wysiąść, jeśli chcesz, jeśli nie chcesz, to nie. Możesz jeszcze posiedzieć. Eee, które pole dzisiaj wybieramy? Koło gospodarstwa, czy które? Dobra, to... A, czekaj, o. Dobra, wysiadaj, otworzyłem ci drzwi.
E, dobra. Ja wysiadłem, więc tak. E, dobra, to ty wsiadaj Fergusona. Czy ja mam wsiadać? Dobra. No to ja widzę, już zacznę sobie kosić. Marian zaraz dojedzie ciągniczkiem. Czekajcie, gdzie tu? Przyznam, że nieprzyzwyczajony jestem takich kombajnów. Czekajcie, tu jest jedynka, tu trójka. Bo to Marian go szczerze mówiąc kupił. Czekajcie. Jedynka. Dwójka. Trójka. Czwórki nie ma, dobra. Jedynka. Marian go kupił. Ja w ogóle nic z tym kombajnem, tylko tak sobie odpaliłem, do przodu, do tyłu przejechałem. Ale muszę przyznać, że fajny kombajn. Bardzo się z kombajnikiem polubiliśmy. Yy. Dobra. Załączam i, i, i koszę. Może zacznę od poprzeczniaczka. Jestem, jestem. To dobrze. Matko, jakie on pokosy słomy robi. Powiem ci, Marian, że, że nawet fajny ten Ferguson. No. Ale twój bizon lepszy. Słyszą. Chłopok. Powiem ci, że ty powoli możesz podjechać z przyczepą. O, może jesteś na złym gospodarstwie. No, którą? Tą? No to podjedź. O. No, jeszcze trochę. A, a wysiądź? A, czekaj, ja chyba wiem, o co chodzi. Ale zaraz to ogarniemy. Czekajcie. To matko, ty jesteś... E, zaraz. No. Ej. Co jest z tymi dzisiaj maszynami, że nie możemy ich podczepiać?
Spróbuj. A do kogo? Widzowie, nie patrzcie oczywiście na stan konta chwilowo.